Dziś zapytamy Bielszczan, skąd czerpią informacje na temat tego, co dzieje się w regionie oraz w naszym mieście.
Z Radia Bielsko. To jest z Dziennika Zachodniego, z dziennika też taki bez zachodniego jest taki dzień tak zwany niebieski, mówi się.
Z, czasami z radia, czasami z telewizji.
Z Radia Bielskiego, z tego drugiego, no, Planeta.
Z Książnicy Beskidzkiej głównie. Tam są takie gazetki ciekawe, można sobie przejrzeć, dowiedzieć się wiele ciekawych rzeczy.
Internet, trochę prasa regionalna.
Z internetu.
Z telewizji.
Ze stron internetowych.
Telewizji Katowice.
Z internetu, czasami coś w radiu.
Z internetu.
Z telewizji Bielsko.
Z prasy, z radia, telewizji.
Z telewizji właśnie Trójki.
Z telewizji Bielsko.
Z internetu.
Z telewizji Bielsko.
Raczej z gazet.
Czyli jak wrażenia z sondy?
Ciężko. Bardzo ciężko, ludzie nam uciekali, boją się nas, my przecież nie gryziemy.
Skąd czerpie Pani informacje na temat tego, co dzieje się w naszym mieście?
No, ja mam telewizję Bielsko.
Um, z telewizji Bielsko również i z internetu, wydaje mi się.